Hej, hej, tu Kaśka. E, zaraz będę właśnie wybierać się na przejażdżkę pociągiem, słynnym Flåmsbane. Widzicie, jakie tam tłumy ludzi się teraz e, powoli do, do pociągu pakują. No jest to przez Lonely Planet e, ta podróż pociągiem określona jako jedna z najbardziej spektakularnych e, podróży na świecie. Zajmuje około godziny, nieco ponad dwadzieścia kilometrów. Na trasie jest dwadzieścia tuneli. Różnica wysokości między stacją początkową a końcową to zdaje się osiemset osiemdziesiąt sześć metrów. A według mnie e, najbardziej spektakularnym przeżyciem na trasie jest przystanek przy wodospadzie Kjosfossen. Źle powiedziałam. Kjosfossen. E, I jeśli uda mi się nagrać, jak to wygląda, to Wam to wszystko pokażę. No jest, jest to, nie będę kłamać, jest to droga wyprawa, ale ludzie mnóstwo zarabiają na tym. Teraz jest początek sezonu, a mimo wszystko jest pełno. Ja bilety sobie rano znalazłam, jeszcze było wolne i zapłaciłam za y, bilet w obie strony siedemset sześćdziesiąt pięć koron, czyli to jest na dzisiaj dwieście osiemdziesiąt złotych. Patrzcie, tak tylko podniosę, żeby było widać, jak tam ładnie. O, jest jeszcze ten statek olbrzymi. Warto, warto, ale oczywiście jak wszystko na świecie teraz i jak w większości w Europie, jest tutaj drogo. No z tego Norwegia słynie. Zapraszam i życzę miłego dnia. Jest miejscowość Flåm. Szaleństwo zwiedzania się zaczęło. To i tak jeszcze mało ludzi, ale patrzcie, jaki olbrzymi wycieczkowiec. Cruise ship. Tu podpływa taki mniejszy, Lady Elizabeth się nazywa. A to jakie wielkie. No. Ludzi trochę jest, najwięcej wycieczek, ale jest dopiero ósma rano, tak jak powiedziałam. Hmm, fajowo.
Teraz zabieram Was w inne piękne miejsce, w Aurland, Stegastein. To jest takie miejsce widokowe, wspaniałe. Znaczy to ma, to ma długość, to jest taki korytarz, niby most zbudowany z drewna i to ma długość trzydzieści metrów, a jest zbudowany i umieszczony na wysokości ponad sześciuset metrów nad poziomem morza. Widok z tego miejsca rozciąga się na Aurlandsfjorden i wszystkie okoliczne góry. A zaraz tam podejdę, tylko nie chcę, nie chcę ludzi innych pokazywać, ale naprawdę, jeśli ktoś ma możliwość przyjechać w te okolice Aurland w województwie Vestlandet, to naprawdę warto. Wiecie co, ja jestem akurat w takim momencie, że prawie nie ma turystów. Jest, są cztery osoby. Jak tutaj wjeżdżałam, droga kręta i dla niedoświadczonych może być wyzwaniem. No to mijało mnie kilka busików takich, ale, ale sezon się zaczął, także będzie się tutaj przez najbliższe trzy miesiące działo. Dzisiaj piękna pogoda, jak ja to nagrywam, to jest piętnastego maja i mam nadzieję, że Wam się spodoba.
No widzicie, za mną już się zjechały busiki i ruch turyst-, turystyczny w pełni. Tak to jest, jak się mieszka w kraju, który, e, na turyzmie głównie się bazuje. A tam dalej słyszę owce. Owce w Norwegii są, e, prawie wszędzie, <laughs> nawet w miastach. E, słuchajcie, mam nadzieję, że, że podobał Wam się ten filmik. Akurat mi się trafiło, że, że jest piękna pogoda. No i tak jak się zawsze powtarzam, jak w Norwegii jest piękna pogoda, to trzeba korzystać. No, mijał mnie jakiś turysta. Zaraz Wam pokażę jeszcze owce. Pani turystka chyba taka sprytna jak ja stwierdziła, że sobie owce nagra. No dla mnie owce to nie nowość, bo ja już tutaj mieszkam długo i widziałam. A boi się owiec, ejejej. Owce. <laughs> They're not dangerous. <laughs> It's okay. Patrzcie, zjechałam sobie na dół do tego miejsca, z tego miejsca widokowego, bo jest akurat taki, takie miejsce na tej drodze bardzo wąskiej i krętej, że można się zatrzymać i jeszcze trochę podziwiać widoków. No jest pięknie. Co tu, co tu dużo kryć. Właśnie w takie dni jak dzisiaj, że jest, że jest słonecznie, w miarę ciepło i nie pada, Norwegia jest najpiękniejsza.
Tam w dole widać jeszcze ten olbrzymi statek wycieczkowy, tam gdzie wcześniej dzisiaj byłam. Miejscowość nazywa się Flåm, a tutaj, gdzie teraz jestem, to jest e, miejscowość Aurland. Ja tutaj bardzo lubię przyjeżdżać trzy godziny samochodem od, od mojego miejsca zamieszkania. Także za często się tutaj nie, nie wybieram, bo jednak trochę drogi jest, ale warto. Zobaczymy, czy widać trochę tego miejsca widokowego stąd. No, nie bardzo. Ale owce są. Dobra.